Siema, ja jestem Trisza, to jest wyzwanie dzień już jedenasty. Jezus Maria, ale ten czas leci. Stary, kumasz to, że to już jest jedenasty dzień?
Jedenasty dzień tygodnia.
No, no nie, wyzwania. <laughs> Byłam sobie w kuchni, tam ogarniałam śniadanie, kuchnię, tam zlew, zmywarkę, wszystko, wszystko, wszystko i ktoś dzwoni do drzwi. Sobie myślę, hm, może listonosz. Podchodzę do drzwi, patrzę przez takie okno przy drzwiach, bo mam tam taką szybę. Kurde, to nie on. No myślę, dobra. Otwieram drzwi, patrzę, stoi jakiś facet. No tak na pierwszy rzut oka wyglądał normalnie. Później się tak przyjrzałam, widzę, że miał trochę kurtkę brudną. Ale generalnie nadal wyglądał bardzo normalnie. Nie wiem, może jakiś pies na niego gdzieś skoczył czy coś. Mniejsza z tym. Otwieram, mówię, dzień dobry, czy mogę pomóc? A facet, o Boże, ale pani jest ładna. Ja tak stoję, bo wyglądałam jeszcze gorzej niż w tym momencie, ale to jest mniej ważne. Mówię, no dzięki, a w czym mogę pomóc? <laughs> A gość, to jest taka sprawa, bo mi ciężko. Ja sobie myślę, aha, no, no dobra, no i co z tego, że jest ci ciężko? A gość, masz może poratować setką wódki? A mówię, no, no sorry, no, no ciężko, no teraz nie za bardzo mam jakiś alkohol w domu, a tym bardziej wódkę. On, o Jezu, a masz może dziesięć złotych? <laughs> A mówię, o nie, sorry, ja ci kasy na pewno nie dam, to, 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 to nie tak, to nie tak działa. I po chwili myślę sobie, dobra, myślę i mówię, stary, zaczekaj chwilę, ja zaraz tutaj do ciebie przyjdę, może coś znajdę. No i tam w zamrażarce miałam jakieś resztki z jakiejś imprezy, nie wiem, co to nawet było i, i skąd to było. Więc wzięłam tą butelkę, no i dałam facetowi. Mówię, wódki nie mam, ale to też powinno cię chyba zadowolić. Bo on się pytałam, wódkę masz, jakąś wino, cokolwiek, daj mi, daj mi, po prostu mi daj. Bo jest mi źle, ja wczoraj zabalowałem, będę umierał. No to dałam mu, no nie wiem ile to mogło być, o, o tyle, ile to będzie z butelki. trzysta?
Coś takiego.
Jakoś trzysta mililitrów. I, i dałam mu to, on mówi tak, wiesz co, jeszcze, jeszcze mam jedną sprawę. Ja mówię, jaką? No co tam, mów, no szybko, bo nie mam czasu. Mogę, mo, możesz jeszcze chwilę tak postać, ja na ciebie popatrzę, bo jesteś taka ładna, dawno nie widziałam takiej ładnej dziewczyny. Ja tak stoję, złapałam się za głowę i mówię, ja dole. Dzięki facet, ale ja muszę wracać do życia, nie mam na ciebie czasu. Ale koniec końców Patryk jeszcze później, no nie wiem, powiedzmy pięć minut po tej sytuacji, pięć minut po tym jak facet odszedł od naszych drzwi, poszedł do sklepu tutaj naszego osiedlowego i mówił, że on też tam był i też chciał od wszystkich, żeby ktoś mu kupił setkę wódki, ale, ale każdy mówi mm-mm. Także tylko ja byłam taka głupia, że mu dałam. No. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Życzę wam smacznego, smacznej coli. No i widzimy się za chwilę. Zobaczymy, co przyniesie ten dzień. Mam niemały problem. Zapomniałam, gdzie zaparkowałam samochód. O, widzę. Zajebiście. Uratowana. Jedzie coś, tu wyjeżdża, tu nie jedzie. Super, stoi moja Alfunia, moja Julka kochana. Klasa.
O Jezu. Ludzie, kto to widział się tak męczyć na tej siłowni? Nie, powiem wam szczerze, że miałam mega fajny dzisiaj trening. Był bardzo przyjemny, byłam w stanie bardzo dużo zrobić. Jestem z tego powodu bardzo, ale to bardzo szczęśliwa. I dzisiaj, nawet mimo to, że robiłam nogi, zrobiłam lekkie cardio, bo w tym tygodniu, na pewno nie jutro, kiedy nóg nie robię, nie będę miała czasu na to, żeby zrobić cardio, więc dzisiaj na zapas, na zapas, także tego. Dobra, ja teraz wracam do domu, muszę jeszcze zadzwonić do mojego ukochanego męża, żeby zrobił mi i sobie przy okazji koktajl. I siadam do pracy i muszę zmontować dzisiaj film, bo wczoraj nie chciało mi się. I nie zmontowałam filmu, także muszę zrobić to dzisiaj. Jeszcze jedna ultra ważna rzecz, bo dostałam w wiadomościach prywatnych kilka zapytań tak naprawdę. Dlaczego ja tak strasznie niewyraźnie mówię, dlaczego tak seplenię i dlaczego to sy jest u mnie tak bardzo mocno wyraźne, bardzo je słychać i wręcz czasami to przeszkadza. Słuchajcie, jestem w trakcie leczenia ortodontycznego, przez to mam też krzywe zęby, jak widać jeszcze. O, nie wygląda to idealnie, bo jestem w procesie. Proste zęby mia- będę miała dopiero w momencie, kiedy skończę prostować zęby i ściągnę aparat. Logiczne? Wydaje mi się, że tak. Okej. I przejdźmy do punktu numer dwa, czyli dlaczego to moje S jest takie mocne i dlaczego seplenię. Słuchajcie, wcześniej nie miałam zbyt dużego problemu z mówieniem i nie sepleniłam aż tak bardzo, ale aktualnie sprawa jest tego typu i wygląda w ten sposób, że będąc w procesie leczenia ortodontycznego wygląda to różnie. Różne rzeczy wkłada się do otworu gębowego i nakłada na kości, które my nazywamy zębami, i w moim przypadku jest tak samo. A aktualnie to wygląda w ten sposób, że mam nałożone L T I H Power Scab. Są to stalowe wyciągi, których nie mogę sobie wyciągnąć. Siłą rzeczy są czymś dodatkowym w mojej buzi, co utrudnia mi mówienie. I tak staram się bardzo, bardzo wyraźnie mówić, ale czasami siłą rzeczy nie jestem w stanie wypowiedzieć idealnie niektórych wyrazów i wyrazy w ciągu zdania wychodzą mi z różnym skutkiem. Jak jest sławne powiedzenie, które zna każdy Polak, z pełną buzią się nie mówi. Może ja też powinnam przestać mówić i się więcej nie odzywać. <laughs> Także tak, mam nadzieję, że rozwiałam wasze wątpliwości, bo podejrzewam, że jeżeli od kilku osób dostałam takie zapytania, takie informacje, taką chęć wiedzy, sądzę, że może, być, może być was tutaj więcej, którzy będą zainteresowani tym tematem, którzy są zainteresowani tym tematem i nie rozumieją, dlaczego sprawa wygląda tak, a nie inaczej. Z mojej strony mogę wam powiedzieć tylko tyle, że za około pół roku, przy dobrych wiatrach, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, będę miała Power Scab ściągnięty i przechodzę do dalszego etapu leczenia zębów.
Po prostu nie wierzę w to, co się dzieje. Mój mąż ubrał się, przygotował. I co idziesz robić? No powiedz, co idziesz robić.
Idę golić wąsy.
Kosić trawę. On ma z tym straszny problem.
Idź.
W tym roku ile razy wykosiłeś?
Padaj. A z pięć.
O, to może być piąty raz.
No nie.
Tu jest co kosić. Jakby było więcej, to bym częściej kosił.
Jasne. To, to tym bardziej bym się ciebie nie doprosiła.
Gdzie idziesz? Dobra, idź.
Wypuść go jeszcze na chwilę.
Idź, siku, idź, idź.
No zaraz wróci, bo jest mu zimno.
Mi też zimno, ja też mogę wrócić zaraz.
A... <laughs> Jak skosisz?
Jemu nie każesz kosić.
Bo on wpierdziela trawę sam. A w zeszłym roku skosił ją może dwa razy.
Czyli? Wyrabiam dwieście procent normy w tym roku ponad.
No, ale to jeszcze nie jest zadowalające.
trzysta prawie. trzysta procent normy. Powiedz tak w fabryce komuś, trzysta procent normy, kurwa.
No ja myślę, że przy takiej częstotliwości raczej nikt, żadna fabryka by ci nie zatrudniła.
Nie ma znaczenia przy jakiej częstotliwości, liczy się wzrostowa forma.
A ja siedzę przy montowaniu filmu.
Nie wypuszczaj. Co ty robisz? Gdzie?
No przecież nie pójdzie.
A.
Pa, o jak ładnie trawę wykosiłeś! Typ ma dokładnie tyle do skoszenia, kilka razy w roku. I to przychodzi mu z wielkim trudem. Wyzwanie dzień dwunasty. Boże, jak ten czas leci. Jestem w ciężkim szoku. Zanim się obejrzę, będzie już połowa. Autentycznie. No ale jakoś to wszystko leci. Słuchajcie, ja się dzisiaj z wami witam już z samochodu, iż gdyż ponieważ śpieszę się, a mam dzisiaj dosyć intensywny dzień. Będzie trwał może niedługo, ale na pewno długo będę poza domem. Jestem trochę w dupie, bo nie zrobiłam sobie drugiego śniadania. O obiedzie już nawet nie wspomnę. A nie miałam czasu nawet na to, żeby zrobić sobie drugie śniadanie. Także no, no niestety, no, no nie można mieć wszystkiego. Ale mam dwie opcje. Jedna jest taka, że pójdę na siłownię, potem do dentysty. Ewentualnie mogę odpuścić siłownię, to jest plan drugi, i pojechać do galerii po jakiś soczek ze świeżo wyciskanych owoców czy coś, żeby troszeczkę zapchać sobie żołądek. Nie wiem, jak to będzie. Jedziemy. I nowe paznokcie gotowe, zimowe już, <laughs> świąteczne, a no bo czemu nie, no bo czemu nie, za chwilę przecież, za półtora miesiąca są święta, mogę sobie już na takie pozwolić. No i teraz właśnie dokonuję tego wyboru, czy iść na siłownię i chodzić głodna do godziny szesnastej, czy pojechać coś zjeść i odpuścić sobie dzisiaj siłownię. I chyba zdecydowanie dużo bardziej jestem za tym, żeby sobie odpuścić i pojechać coś zjeść. Dobra, w tym tygodniu zrobię tylko dwa treningi, to i tak jest bardzo okej. Zrobiłam pełny trening w poniedziałek, we wtorek, sorry, we wtorek. <laughs> Także to i tak jest bardzo, bardzo okej. We wtorek, czyli wczoraj. Więc to i tak jest bardzo okej. Nie będę mieć wyrzutów sumienia, tak czy inaczej dbam o siebie, nie będę chodzić głodna, nie będę chodzić w będę po prostu szczęśliwa, najedzona i praktycznie całkowicie spełniona. Wiem, że jutro będę miała dobre cardio, bo będę miała dwa treningi z psami, także tak czy inaczej sobie odrobię i w piątek pójdę na siłownię i też zrobię kon- kon- konkret trening, może połączę dwa w jednym, też będzie git. I w sobotę będę mogła dobrze zjeść. A dlaczego? To dowiecie się w kolejnych filmach. A teraz lecimy napić się czegoś, jakiegoś koktajlu do galerii. Miałam dzisiaj takiego odrobinę doła i zrobiłam trochę głupotę.
Z tego względu, że pojechałam do galerii. No i oczywiście nie skończyło się tylko na tym, że kupiłam to, co było mi potrzebne, ale poczułam się taka troszeczkę brzydka, gruba i w ogóle jakaś kwadratowa. I uznałam, że muszę się troszeczkę pocieszyć i kupić sobie coś. No i kupiłam sobie dwie pary leginsów i jeden sweterek w H M. Ale wiem, że przyszła mi jeszcze paczka, którą zamawiałam, rzeczy z H M u, także jak wrócę do domu, to zaraz wam pokażę, co kupiłam, bo kupiłam bardzo ciekawe rzeczy, których jestem sama niesamowicie ciekawa, bo nie wiem do końca, co mi przyjdzie i nie wiem, czego mam się spodziewać. Niby to są takie zwykłe basiki, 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 ale tak czy inaczej, może być różnie i zamówiłam jedną rzecz, która jest rzeczą bardziej wieczorową, że tak powiem, w godzinach wieczornych, kiedy się przygotowujemy do spania, nie wyjściową, wieczorową, i planuję ją nosić jako rzecz codzienną, więc zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie, bo jeżeli będzie nie takie, jak powinno być, chciałam w ogóle wziąć rozmiar większy, ale nie było już nigdzie na sklepie, gdzie na sklepie, nie było już na stronie, ani nie było nigdzie dostępne w żadnej galerii u mnie w pobliżu, więc musiałam wziąć troszeczkę mniejszy rozmiar i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, koniec tego gadania, bo widzę, że już mam półtorej minuty o tym, że kupiłam ciuchy. Nieważne, <laughs> lecim do domu. Kurde, nie lubię tego. Zaczynam być głodna. A stoję w korku i obstawiam, że będę stała jeszcze ze czterdzieści minut spokojnie w tym korku, zanim z niego wyjadę i będę mogła pojechać do domu. Czyli w domu będę za jakąś godzinę. I do tego czasu będę głodna. Bardzo głodna. A nie mam w domu gotowego obiadu, no ja chyba sobie... Nie wiem, co zrobię, nic sobie nie zrobię, bo, bo nie chcę sobie nic robić, ale będę strasznie zła. Dajcie znać, czy u was też tak jest, że jak jesteście głodni, to po prostu macie ochotę, złą ochotę, krzyczycie, jesteście źli, okropni i w ogóle jest wszystko bardzo źle. Bo ja autentycznie mam tak, że jak jestem głodna, to w moim otoczeniu nikt z moich bliskich nie chce ze mną przebywać. Sorry za ten dźwięk wycieraczki, bo pada deszcz. Kiedy jestem głodna, nikt z moich bliskich w moim otoczeniu nie chce przybywać i przeważnie jak jestem dłuższy czas tam, nie wiem, na zakupach czy na jakiejś wycieczce z jakimiś moimi bliskimi, oni naprawdę starają się nie dopuszczać do tego, żebym ja była głodna, bo ja kiedy jestem głodna, jestem okropna. Ja im strasznie współczuję, bo ja nawet sama siebie nie lubię, kiedy jestem głodna. Nie potrafię ze sobą wytrzymać i to mnie tym bardziej denerwuje. No, nie polecam, nie polecam. <laughs> Ale widzicie, mam tego pełną świadomość. Stuprocentową świadomość, ale to jest silniejsze ode mnie, no. Pierwotne instynkty dają o sobie znać i tyle, no. No to jest po prostu potwierdzenie, że nie żyjemy wszyscy od wczoraj, że to już trochę trwa. Albo w poprzednim wcieleniu musiałam bardzo mocno głodować. Tak, tak też może być. No słuchajcie, Edyta Górniak żyje czterdzieści tysięcy lat. Czy cztery tysiące lat. I ileś tam lat żyje. Wiem, że coś było z czwórką. Na pewno było więcej niż czterysta, więc...
Więc nie pamiętam po prostu, ile tam było zer.
Dobra, słuchajcie, wróciłam już do domu. Na szczęście miałam ultra szybki obiad do przygotowania, bo miałam makaron z, pulpeci-, z pulpecikami. No właśnie, i to jest ten moment z moim power scapem, kiedy chcę coś bardzo szybko i bardzo dużo powiedzieć naraz i wychodzi, wychodzi mi... Nic mi nie wychodzi. Dobra, to jeszcze raz. Miałam bardzo szybki obiad, bo to były pulpeciki z sosem śmietanowym, śmietanka dwudziestka, oczywiście. <laughs> Ale bardzo dużo i sosiku też było bardzo sporo, więc ten obiad naprawdę przygotowałam ekspresowo. Teraz już wróciłam do domu i e, korzystając z okazji, że chcę Wam pokazać ciuchy, jeszcze wcześniej chciałabym w końcu zrobić update, a tak naprawdę zacząć się mierzyć razem z Wami. Także lecimy. Co do mojej wagi, moja waga to siedemdziesiąt dziewięć kilogramów w tym momencie. No i wymiary. <laughs> Zaczynamy od klatki piersiowej. Czy ja będę potrafiła to zrobić? Dobra, tu leci. Nie mam biustonosza jak coś, więc klatka piersiowa sto dziesięć, no sto dziesięć centymetrów. Talia dziewięćdziesiąt centymetrów. Dół brzuszka sto czternaście centymetrów. Tyłek sto jedenaście. I bioder, nie wiem, czy jest sens mierzyć biodra, ale zróbmy to. sto dwa centymetry, także jest całkiem git. <laughs> Jak formalności w końcu po ponad tygodniu mamy ogarnięte, lecimy dalej. I tak, jeżeli chodzi o ciuchy, kilka dni temu w H M-ie zamówiłam sobie t-shirty, zwykłe, najzwyklej, najzwyklejsze w świecie t-shirty z H M u. To jest y, w ogóle kolekcja plus size i to jest rozmiar chyba trzy X L albo cztery X L, bo chciałam, żeby ona była taka ultra luźna, wiecie. Zawalista na siłownię, zawalista też na lato. No to w ogóle jest świetna na każdy dzień, na każdy moment życia. I jak widać, jest to na mnie dosyć długie, ja mam metr sześćdziesiąt pięć. Także no taka naprawdę długa tunika. Jakbym miała przynajmniej ze trzy centymetry więcej, spokojnie mogłabym w tym chodzić jako w sukience. <laughs> I plan jest taki, że chciałabym w tym chodzić mniej więcej w ten sposób. O tak o, tutaj wiecie, takie seksowne ramk, ra, ramionko, ramko. Tutaj takie seksowne ramionko. I jest przyjemnie. Dzisiaj jeszcze w H M-ie zamówiłam, kupiłam sobie legginsy ocieplane w środku. I gdyż ponieważ w sobotę jadę gdzieś i będę bardzo dużo przebywać na zewnątrz, chciałam sobie kupić ocieplane legginsy, żeby jeszcze nie ubierać odzieży termoaktywnej. I mam tutaj takie sportowe legginsy. Jeszcze nie ściągnęłam metki, ale to nic. Zbierają w miarę to, co zbierać mają. Tak to wygląda. No cóż, no cóż. I rzecz, o której Wam mówiłam, że nie wiem do końca, jak to ogarnę i czy będzie w ogóle dobre rozmiarowo i wyglądowo, jest to szlafrok, którym chcę chodzić na co dzień, jako płaszcz. Także tak, taki misiu. I sprawdźmy, jak to tutaj wygląda.
Jak ubierałam to na sweterek, to trochę czułam się taka potężna, przeogromna. Szkoda, że nie ma kieszeni. No ale trudno. Jest tutaj coś takiego. I do tego wszystkiego kupiłam sobie jeszcze biały szalik. Z tym, że on się ponoć bardzo mocno obiera do wszystkich ciemnych rzeczy, także będzie różnie. I szkoda, że to nie jest też takie białe-białe. Jakoś będzie trzeba fajnie to wszystko połączyć. I wygląda to w ten sposób. Nie wiem, co myślicie, dajcie znać koniecznie w komentarzu, bo strasznie się zastanawiam, co mam z tym zrobić. Czy zostawić to sobie i chodzić w tym jako płaszczu, czy może niekoniecznie, bo to jest trochę głupie. <laughs> I jako, że i tak musiałam już kupić sobie troszeczkę więcej leginsów z tego względu, że teraz głównie chodzę tylko i wyłącznie w leginsach, dlatego że w spodnie się nie mieszczę. A kiedy już ubiorę spodnie, w które się mieszczę, to tak czy inaczej czuję się jak wielki klocek i po prostu się sobie w nich nie podobam, więc z nich całkiem zrezygnowałam i ubieram tylko i wyłącznie leginsy, jeżeli już ubieram e, góra-dół, e, nie ubieram sukienki, e, to, to właśnie wybieram legginsy, nie spodnie. I drugą rzeczą są właśnie legginsy z Tezenis. W ogóle pierwszy raz zrobiłam jakiekolwiek zakupy w tym sklepie, bo e, u nas w Rzeszowie dosyć niedawno ten sklep się pojawił. Pierwszy raz w ogóle na Podkarpaciu, także dopiero pierwszy raz miałam okazję cokolwiek stamtąd kupić. I legginsy prezentują się w ten sposób. Zbiera tutaj, co zbierać ma. Wygląda całkiem w porządku. Także to mi się bardzo podoba, że jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo szeroki pas, jak widzicie. Brzuszek trzyma i można się czuć bardzo komfortowo. I jeszcze teraz w tym momencie, korzystając z okazji, że sobie do Was tutaj stoję i gadam, chciałabym skorzystać z tego czasu, który mam i który chcę tutaj poświęcić, wykorzystać go w stu procentach jak tylko mogę najlepiej. I w tym momencie z całego serca chciałabym Wam podziękować, podzięko-, po-, podziękować, no brawo ja, brawo ja. Ale to już jest ten moment, gdzie jestem zmęczona i mój aparat wcale nie pomaga mi w mojej mowie. Z całego serca w tym momencie chciałabym, chciałabym Wam podziękować za to, że dotrwaliście do tego momentu w filmie i poprosić Was o to, że jeżeli ten film Wam się podobał, koniecznie zostawcie kciuka w górę. Zostawcie subskrypcję i dzwonek powiadomień, by być na bieżąco z moimi nowymi filmami, bo filmy na ten kanał wpadają równo co dwa dni i jeżeli chcecie być na bieżąco, to ten dzwoneczek będzie na pewno dla, dla Was bardzo, ale to bardzo pomocny. I kolejna rzecz, która jest dla mnie niesamowicie ważna, są to komentarze. Jeżeli ten film Wam się podobał i chcecie mnie w jakikolwiek sposób wesprzeć yy, mentalnie i fizycznie, bardzo prosiłabym Was o to, żebyście zostawili komentarz. Nawet jeżeli to będzie zwykła emotka, dla mnie to będzie wiadomość, że Wy tu jesteście, dla innych to będzie wiadomość, że również tutaj jesteście, że czynnie uczestniczycie i tym samym motywujecie też innych do pracy, bo wiem, że są tutaj osoby, które idą w tym challenge'u razem ze mną i nie, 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 nie mają w dupie challenge'u. <laughs> No i co ja wam mogę jeszcze na ten moment powiedzieć? No co ja mogę, co ja mogę? Mogę bardzo dużo, ale nie wiem, czy bardzo dużo chcę w tym momencie. Iż gdyż, ponieważ ym, jeżeli mam dzisiaj chwilę czasu, chciałabym jeszcze chwilę popracować i jeżeli znajdę jeszcze trochę tego czasu, Chciałabym bardzo, ale to bardzo zmontować ten film w całości, jeżeli mi się uda, i wrzucić go jutro wcześniej, bo muszę się pochwalić, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego filmu, to koniecznie do niego wróćcie. Iż gdyż z tego względu w końcu udało mi się zrobić film w cztery K, co jest dla mnie ogromnym sukcesem. No bo halo, no zrobiłam film cztery K własnymi rękami, własnym sprzętem, no własną głową, no to jest po prostu dla mnie niesamowite. Także staram się, rozwijam się i dla siebie, i dla was, i mam nadzieję, że to docenicie i tak czy inaczej będziecie ze mną, więc pamiętajcie, komentarz, subskrypcja, dzwonek powiadomień i like w górę. <laughs> No, ale chyba, wiecie co, na dzisiaj to byłoby już tyle. Wielkie dzięki, że tutaj byliście i do zobaczenia za dwa dni.